Ci klawisze nie tylko nie słyszą tego, co słyszę, ale też nie widzą tej dziwnej nici.
Dobrze już, dobrze, oddam wam pieniądze.
Ach, to jeszcze za mało.
Ech.
To jałmużna. Jak ja mam się tym podzielić z moim partnerem?
Ech.
Pewnie skitrałaś to gdzieś w swoim cielsku, mam rację.
O nie, wygląda na to, że samochód nagle zahamował.
Ech, ech. Ech. Błagam, darujcie mi już te pięć dych. Jestem sama. Nie mam rodziny, która przyniosłaby mi cokolwiek. Proszę was. Jeśli stracę te pieniądze, nie przeżyję tu jednej godziny.
Wiesz co, te piersi są trochę za duże jak na taką muskulaturę.
Ehe.
Twoje cycki są podejrzane. Trzeba im zrobić przegląd.
Echy.
Przytrzymaj mi ją z łaski swojej.
No pewnie.
Aha, ale nie. Ej, hej, hej. Przestańcie. Puszczaj mnie.
Ach, a, ty pizdeczko, za kogo się uważasz? Udław się. Och. Och.
Chyl.
Ech. Chy. Ech. O. Chy.
He he.
Ok. Ko. Och. Ech.
O.
Ha.